Jestem przekonana, że uwielbienie podczas nabożeństwa jest najbardziej osobistą częścią całego spotkania. To część, w której spotykamy się z samym Bogiem w uniżeniu naszych serc, wyrażając do Boga nasze najgłębsze uczucia miłości. Wiemy, że to Bóg zainicjował śpiewanie podczas uwielbienia, ponieważ słowa uaktywniają lewą półkulę mózgu, a melodia uaktywnia prawą. A zwłaszcza prawdopodobieństwo zapisania danej informacji w Twoim sercu. Dlatego tak ważnym jest, aby wiedzieć, co śpiewamy, gdy oddajemy Bogu cześć. Każdy Twój ruch fizyczny, podnoszenie rąk, klaskanie, pokłon, taniec albo nawet kołysanie się, to wszystko zmienia Twoje fizyczne, emocjonalne połączenie ciała, mózgu, umysłu, ducha, duszy, powodując, że teraz prawdziwie uwielbiasz, kompletnie poddając się osobie, do której śpiewasz. A w tym wypadku mówimy o naszym wszechmocnym Bogu.